Tak? O co chodzi?
A po cóż bym Wiedźmina wołał? Żeby o wieści z książęcego dworu rozpytać? Mam problem z potworem.
A, to ty wystawiłeś zlecenie. No słucham, mów, o co chodzi.
Wpierw, proszę waszmości, ustalimy pewne zasady. Nie przypominam sobie, żebyśmy przechodzili na ty. I z racji ogromnej różnicy stanów między nami, raczej do tego nie dojdzie. Dlatego oczekuję, że będzie mnie waszmość tytułował Monsieur de Bourbeau.
Posłuchaj mnie uważnie, kolego. Różnimy się nie tylko stanem, ale i tym, że ja mam na plecach srebrny miecz, a ty nie. Czy to jasne? Będę cię tytułował jak zechcę i albo się z tym pogodzisz, albo twój problem z potworem zostanie nierozwiązany.
Co za tupet! Złożę skargę do waszego cechu.
Tak? Zaadresuj ją na dział obsługi klienta. Kaer Morhen. Kaedwen. A teraz mów, zanim się rozmyślę. Słucham.
Ech, Nordlingowie i ich maniery. Dobrze, miejmy to szybko za sobą. Coś zalęgło się w mojej winnicy.
Aha. Znaczy będę musiał przygotować olej przeciw cosiom.
Słucham?
Potrzebuję więcej informacji. Gdzie to coś widziano? Czy są świadkowie? Ciała do obejrzenia?
W tym rzecz, proszę waszmości, że nikt tego potwora nie widział. Słyszymy go tylko, takie jakby chroboty i piski. Ciał też nie ma. Ludzie znikają bez śladu.
W takim razie skąd dochodzą te dziwne dźwięki?
No, zewsząd. Ale najwyraźniej słychać je w piwniczce na wino.
Znaczy potwór ma pewnie siedlisko gdzieś pod ziemią. Za. A kiedy są najgłośniejsze?
W nocy. Dokładnie tak jak przed laty, gdy waliły się budynki. Wtedy też zajmował się tym fachowiec, ale słuch o nim zaginął.
A tak konkretniej, kto dokładnie zginął, jeśli można spytać?
Yy, ostatnio jakiś parobek, zdaje się.
Czy pomimo ogromnej różnicy stanu, jaka was dzieli, zapamiętałeś może jego imię?
Nie. Musicie porozmawiać z moją żoną. Ona żyje z plebsem w lepszej komitywie. Nie ma jej teraz, bo pojechała z wizytą do matki, ale wkrótce wróci.
Starczy już tych pytań. Proszę powiedzieć wprost, bez kręcenia. Bierzecie to zlecenie, czy nie?
Przyjmuję zlecenie. Najpierw się tu rozejrzę, a potem chciałbym porozmawiać z panią de Bourbeau.
Dobrze, dam znać, jak tylko wróci. A tymczasem... O, klucz do piwnicy. Tylko proszę nie dotykać beczek z winem.
Geralcie z Rivii, pogromco bestii, jestem twoim dłużnikiem.
Bogowie!
Co to ma znaczyć? Płacę za zabicie potwora, a nie demolowanie majątku!
Ten majątek sam się sypie. To przez tunele. Jak ich szybko nie wypełnicie, budynek się zawali.
Tunele? Ale skąd tam się wzięły tunele?
Wykopało je jakieś duże stworzenie. A przy okazji w tunelach zabiłem trochę kikimor i zniszczyłem ich jaja. Ta przysługa nie będzie pana kosztowała wiele.
Ja jaki kimor? Tak, oczywiście, pochwalam. Rzecz jasna, zapłata się należy.
<clears throat> Pani de Bourbeau, jak mniemam. Podobno wie pani coś o zaginionym parobku.
O Jean-Lucu? Tak. Poszliśmy doglądać tegorocznych sadzonek, co się podgryzało. I wtedy usłyszeliśmy takie dziwne dźwięki. Jean-Luc poszedł sprawdzić, co to. I już nie wrócił.
Gdzie dokładnie widziała pani Jean-Luca po raz ostatni?
Na, na polach, na północ, stąd pod lasem.
A tam są jakieś nowe sadzonki? Wydawało mi się, że wszystkie poszły na południowe zbocze.
Prawie wszystkie, kochanie. Te, co zostały, kazałam posadzić właśnie tam, przy zagajniku.
Mogłaby pani opisać, jak wyglądał ten Jean-Luc?
Wysoki, dobrze zbudowany, czarne włosy.
Kochanie, skup się. Każdy chłop jest dobrze zbudowany, bo w polu robi. Chodzi o znamiona, cechy charakterystyczne.
Hmm, nie, ale nosił na szyi wisiorek srebrny.
Srebrna biżuteria? U parobka?
To był prezent, zdaje się, tak, tak mi przynajmniej mówił.
Hmm, to mi powinno wystarczyć.
No to na co czekacie? Do dzieła! Robota czeka!
Świeże zwłoki. To musi być Jean-Luc. Zmiażdżone żebra, pęknięta czaszka. Robota Szarleja bez dwóch zdań.
Srebrny wisior z puklem włosów, w tym samym kolorze, co u Madame de Bourbeau.
I... <laughs> I jak? Znalazł go pan?
Znalazłem.
Jean-Luc?
Przykro mi. Naprawdę. Ten pukiel włosów w środku należy do pani, prawda?
Tak. Jean-Luc i ja... Zresztą sam się pan domyśla. Dziękuję za dyskrecję i... i że pan go pomścił. Proszę, to taka mała nagroda, bo mąż trochę panu złota poskąpi. A teraz, jeśli można, chciałabym być sama.
Mur ma być naprawiony jeszcze dzisiaj.
Ej, możemy pogadać?
Obyś przynosił dobre wieści. No, słucham.
Jean-Luc rzeczywiście miał srebrny medalionik, a w nim pukiel włosów pani de Bourbeau.
O! Co? Ale jak to? Zdradzić mnie? Dziedzica? Z chłopem od pługa oderwanym? Zapłaci za to.
Nie wątpię, ale może wpierw to ja dostanę zapłatę za usługę nieobjętą zleceniem.
Proszę, potrącę sobie z jej posagu.
Pozbyłem się potwora, który sprawiał wam kłopoty. To był Szarlej.
Na bogów, Szarlej! A, a cóż to takiego?
Hmm, to coś jak krzyżówka kreta i stonogi, tylko wielkości szopy.
A, aha. No, mości Wiedźminie, nie robicie dobrego pierwszego wrażenia, ale spisaliście się, muszę przyznać. Proszę, wasza nagroda. A teraz wybaczcie, muszę porozmawiać z moją żoną.
Ponoć jakiś wielki pancerny kret podkopał fundamenty. I dlatego wszystko się zawaliło. Psia krew. Rzeczywiście. Pić. Dajcie mi pić.
Masz godzinę, żeby się spakować.
Ale jak to? Nie rozumiem.
Nie udawaj głupiej! Dobrze wiesz, o co chodzi! No, dalej! Nie teraz, mistrzu. Zostawcie mnie w spokoju.
Wiedziałam, że nic dobrego mnie tu nie spotka.
Hop, siup! Hop, siup, tam, hop, siup. Teraz cię nauczymy porządku. Teraz!